Babu.
Przepraszamy was, bo się filmik skraszował i mamy już w którymś tam momencie.
I sorry, że, że tak nagrywamy bez pełnego ekranu, ale tak się zdarzyło, nie mam tego. <clears throat> Nie mam Witcha. Tego, znaczy nie Witcha, tylko yy, nie mam wgranego...
O, serek, wiem.
No nie mam wgranego Facetera. Po prostu. <clears throat> Na, na Xboxie nie mam wgranego Facetera. Oczywiście nawet nie powiedzieliśmy i nie przywitaliśmy się. No i nawet cześć, to jest pierwszy odcinek z gry Skylanders. Ym, <clears throat> no i na dwie osoby oczywiście. Ja otwieram.
Ale specjalnie.
I oczywiście gra sam Danio i taki Mateusz, jego kolega.
Ja, jaki Daniel? <clears throat> Ja mam to imię Dawcie osiem osiem Dyplo.
Kurde, ciągle mylę.
Pomiń.
Przepraszam za to, że tak mówię, bo w szkole tak na niego mówimy.
Ale Igor, pewnie Stasiek nam będzie zazdrościł, że nagrywamy na YouTube. Nie?
Dzięki portalom wyszliśmy z tego cało.
Ale pewnie nie uwierzy.
Zniszczenie ozdoby światła spowodowało, że Skylands znalazły się w niebezpieczeństwie. Jestem pewny, że tornado nie było przypadkowe.
Pomiń to chyba.
To na pewno sprawka Chaosa. Chaos. O, ten gość zalazł mi nieźle za skórę. Jeśli zamierzasz walczyć,
Boże, a ten z tyłu to jakby jego, jakby jego ramię jadł.
Cieszą mnie twoje słowa, Flynn. Kali również nam pomoże. Kali? O, sporo słyszałem o twojej piękności.
A tamten jaki język wyciągnął.
Interesujący fakt, ale jeśli zamierza w tym udział, to ja również. Znakomicie! Kiedy będziesz gotowy, się zbiorę na straszliwe
Czekaj, pójdziesz na chwilę za mną, bo zobaczymy, czy można ulepszyć sobie. To ja bym se z tyłu ten plecaczek
Dobra.
Jeśli sprowadzisz tu te, te owce, to nigdy ci nie wybaczę!
ulepszył.
Stasiek jest online.
Chodź za mną. Mm, a nie, nie można. To jest dopiero po... Po chyba po tej... Nie, nie, nie do tego.
Trzeba do kogo?
Jestem pewny, że Kali z chęcią mnie pozna. <laughs> Wcale się jej nie dziwię.
Kali go później nie będzie chciała.
Gotowy do drogi? Mój ty wielki Sky coś tam?
Skylanderze Pało.
Tak, już wkrótce Kali będzie gotowa na każde moje skinienie.
Mhm, mhm.
Aha, jasne.
Czy można się jej dziwić? Wystarczy na mnie spojrzeć.
Mówi na siebie, że jest taki bohater, a nawet jednego chrupacza nie zabił. I patrz.
Widziałeś, jak to trafiłem? To wymaga umiejętności.
Ale beka tylko walnął i powiedział, że to wymaga dużych umiejętności, ha ha ha.
Oczywiście nasz kolega też youtuber nagrywa filmik. No sorry, że go nie widać.
Były.
Podłącz kontroler, no ja.
Były youtuber.
Jest?
Były podłączony.
Czy był?
Tak.
Czemu nie jesteś?
Kiedyś tam nagrywałem.
O, owce!
A ja jestem. Nie przestałem nagrywać.
Kanał mi skraszowało.
Mm. Nie da się tego pominąć.
To można zesrać. Tak, jak nie można listę.
Oh, zanim, patrz, patrz.
No wreszcie!
Zanim on by kogoś uratował, zanim by w ogóle palił zioło, to... Zanim by zabił jakiegoś chrupacza, to ja bym się zesrał prędzej.
No, niż za...
Się z góry, a ty znaleźć ją na ziemi.
niż uciekł.
Poza tym on jest brzydki, jeśli... Rozdział żółw. Straszyła pastwiska. Idziemy na mostek. Teraz tu będziesz silny.
W częściach Skylands dominują określone energie żywiołów.
Nie, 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 nie.
Skylandera należącego do tego samego żywiołu, to zwiększy się jego moc i będzie mógł zdobyć dodatkowe nagrody.
Mm.
Chłopaki.
To twoje. Co?
A tu kto tu rządzi w tym świecie?
Nie wiem.
Happy Tiger?
No, no teraz w tej połowie tak. Ale nie, bo tutaj jest silniejszy po prostu.
Czy to jest jego świat?
Nie, on jest silniejszy na tym świecie. Popchaj te. Podejdź do nich.
No oczywiście to jest jego świat!
Podejdź do nich. O, tego, tego, do tego drugiego teraz.
Ale nagrywamy.
Ale gdzie?
Nagrywamy filmik ile?
Nic.
Dziesięciominutowy.
No.
Już tak weź.
Przepraszamy was za to, bo to na telefonie to dupa, to widać i ciężko mi się przesłało na YouTube, ale filmik będzie dziesięciominutowy.
Co to za dziad?
Ale ja go zaraz zabiję. Ja go zabiłem.
Nie. Tu łatwo.
Poza tym to był cień. O, teraz chodź, chodź.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Idę już.
Zaraz go zabiję moim miotaczem niby ognia.
Nie wody.
O ty!
Patrz na, patrz na te owce. Ej, patrz na te owce, jak w nie strzelę. Patrz, patrz. Czekaj, patrz. Widzisz, jak się plątają? Patrz. Dobra, chodź tam po prostu.
Yy, wy, wy ogólnie straciliście ani trochę życia.
No nie. Teraz wystarczy popchać. Ej, jak tam wejdę, to ty popchaj tego żółwia w, to, w moją stronę.
Dobra.
O kurde!
Dobra.
Patrz, ja to, ja, ja to, ja, ja, ja go załatwiłem moim harpunem za jednym razem. Teraz ty popchaj tam, jak popchasz, to teraz wejdziesz.
Aha, dobra. Czekaj. O, już.
Aha. Teraz pójdź, wejdź po schodach. Mamy tu klucz i teraz normalnie zejdź po żółwiu. Dobra. A myślałem, że tam coś będzie.
Tylko ptaszki.
Haha, ja mam więcej kasy od ciebie.
Mm. Nieźle. Bo ja tak nie rozwalam.
No to rozwalaj. Ka- kasa, je... <clears throat> kasa jest dla każdego. Yy, jak będziesz miał trochę kasy, nie? To będziesz mógł sobie nową, lepszą zbroję kupić. Ja to otwieram.
Trzy minuty jeszcze.
Co to jest za jakiś żółw? Wielocha. O! Ja sobie ten wezmę.
Dobra, chodź. Wiesz, na co on się nada?
A co?
Zejdź.
Hej!
Teraz ja pcham, bo ty już pchałeś. Idź, chodź za mną. Dobra. Patrz teraz.
Tylko trzeba w tyłek go.
Chodź teraz, możesz przejść.
Aha.
Chodź.
No ile?
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Magia.
A to jeszcze ten.
Znalazłem Kali. Jest całkiem niezła.
O, teraz mówi.
Została uwięziona przez bandę.
O Jezu, on ciągle o tej Kali. Wiesz, że i tak tego nie, jej nie zdobędziesz.
No bo się jej w ogóle Flynn się w nim zakochał.
Rzeczami. Na przykład wdzięczność.
On by już dawno ją miał, gdyby...
O ty!
Tam, to działo może się nam przydać.
Aha, jasne, dzięki.
Założę się, że jeśli uda ci się wspiąć do wieżyczki, to będzie można strzelić w zamki bramy.
To ona?
No, brzydka.
No właśnie.
Yeah.
Dobra, ja cię osłaniam.
Ale Tiger Happy to jest jakby jej brat? To też jest tygrysica.
Jak się wchodzi do tego dziadostwa?
Y, przytrzymaj.
Y. Ty może wejdź.
Ty i ja. I wystarczy... I A strzelasz. A. Celujesz, masz taki celowniczek. Twój jest pomarańczowy. Dobra, już wszystkie rozwaliłem, weź. Lecimy. Fajna gra?
Jak właściwie film, to już koniec ją.
No. O mięcho.
Moje! Wiesz, że jestem szybszy od ciebie.
Jesteś Skylanderem, prawda? To niewiarygodne.
A wiesz, jak ja latam? Szybciej? Przytrzymuję B, a ty nie możesz latać, bo ty miniguna uruchomiłeś.
Ale... A mam giganta. O nie, jeszcze ten.
I ja również.
On nie... W czym on pomagał?
Pilot balonowy we własnej.
On tylko...
Niczym, tylko mówiąc.
Czarująca.
Tak, tak, wiem.
Zaraz mówicie nara.
Onieśmielona.
Jak Dawid, jak zrobię tak, to nara, mówicie. Bo jeśli to już przesada.
Wiesz, że nie potrzebowałam pomocy.
Troszkę, jak robię tak, to nara, mówicie.
Miałam wszystko pod kontrolą. Ach, jasne.
Tak, proszę pani. Nie ma za co.
Zaraz.
Ja po nie będę tym.
Przykro nam, ale już kończymy.
Nara, ziomeczki.
Rameczki. <laughs> Jaka ferma to na razie.
Dobra, nara.